Siemano i witam po dłuższej przerwie znów. W końcu pogoda dopisała i wybrałem się na motor. A zapowiada się naprawdę, naprawdę fajnie. Pojadę przejechać się, a pokażę wam działeczkę, jaką kiedyś sobie nabyłem. I też tam będzie trochę materiału o tym. I są zarąbiste widoki. Także jadę tam. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać jakieś ładne, ładne ujęcia. Ale najpierw chwilę tutaj sobie postoję i popodziwiam. Tam w ogóle widać góry. W kamerze pewnie tego nie widać, ale no tam za tą górką widać Beskidy. A tam w tym momencie nie widać, ale czasami widać w ogóle szczyty Tatry. Taki mały, taki mały kawałeczek tam jest Tatr, a tak to tam Beskidy. No i Beskidy są oddalone o jakieś 100 kilometrów. No a Tatry to już jest 250 chyba kilometrów. Zresztą macie teraz tutaj zdjęcie, jakie po prostu, które ktoś sobie zrobił z dalekich obserwacji z tej górki, także no naprawdę daleko, daleko tutaj można sobie zobaczyć coś. Muszę tutaj zrobić tą górkę kiedyś, ale to raczej nie na tych oponach, bo tam jest... Chociaż w sumie teraz już tutaj ten piach wypukało. Może dam radę na tych oponach. W sumie jadę, dobra. Najwyżej zawrócę, nie?
Jeszcze tutaj nie jechałem nigdy. O! Ale dostał silnik. Dobrze, że ta osłona jest. O takim kamiorem dostał, że no szok. Jakieś dróżki tu nawet są, no ciekawie. O! O, o, o! I to jest to. Ledwo co dosięgłem jeszcze na takim skosie. Niskie osoby właśnie miałyby problem, żeby w ogóle się podeprzeć. A powoli na jedynce spróbuję wjechać. Myślę, że bez problemu powinno być. O, powiem wam, bez problemu. Ale to naprawdę na malutkich obrotach. I jestem pod nadajnikiem. Aha, tutaj jestem. No spoko. Kurde, myślałem, że to będzie gorzej z tym. Myślałem, że to będzie gorzej z tym podjazdem, a to w sumie gładziutko weszło. Tylko wiadomo, bez gazowania, bo jakbym gazował, to zaraz ten tył by mi uciekł na tych oponach. Mogłoby być kiepsko, chociaż przechyliło mnie tam, podbiło mnie na tym kamieniu takim. No i powiem wam, myślałem, że wywali mi się motor już. Bo ledwo co sięgłem tą nogą. I też trzeba uważać właśnie na nogi, bo można sobie kolana porozwalać. No ale utrzymałem to. Ostatnio mi się tutaj i tak obalił na ten bok. Ale to już mniejsza z tym. No nie. Ała. Kurde, chciałem sobie jechać bez szybkiej. I właśnie mi jakiś bąk chyba walnął w oko. Ała. Zastawiam tą szybę.
Dobra, zapomniałem, przypomniałem sobie, że mam mandat do odbioru, bo fotoradar mi zrobił fotkę samochodem. Nie, nie to, że motorem. Także sobie odbiorę. No, to mandacik odebrany. Jadę na ten, jadę w sumie, pokażę wam taki zalew. Stanę sobie też tam, może ktoś będzie na motorze. To sobie chwilkę pogadam i potem na rowerki wodne, to jednak na tą działę nie pojadę dziś. No ale wybiorę się tam kiedy indziej. To wam to pokażę. Dobra. Ale cóż, dwie stówki trzeba zapłacić. Ale 1 kilometr więcej na godzinę i byłoby 300. No i co, jestem już praktycznie na miejscu. I zobaczymy, czy ktoś jest. Jest godzina 15, to raczej za dużo osób nie będzie. Ale może.
Oj, nie ma nikogo. Nie ma nikogo, no trudno. To pokażę wam, jak tutaj to wygląda. Takie molo. No i na lewo miejsce do kąpania się i na prawo to samo. I można sobie na rowerki wodne iść, ale my idziemy na inny zalew, bo tutaj to nie ma żadnej wysepki i jest lipa. No, więc to tyle w tym filmie, a w następnym pojadę już tam w te tereny, gdzie jest działa. No i wam to pokażę. Na razie.